Cześć, tu Asia i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj stworzymy sobie personalizowany kalendarz adwentowy. Startujemy z pierwszym odcinkiem świątecznym, specjalnie troszkę szybciej. Może ktoś z Was zainspiruje się i będzie chciał stworzyć taki kalendarz dla swojego bliskiego. Także zapraszam, zaczynajmy. Zanim przeniesiemy się w nieco bardziej wygodne miejsce, chciałam Wam pokazać, co możecie kupić, co się Wam przyda do stworzenia takiego kalendarza. Ja znalazłam w Sinsayu taki worek, do którego będę wrzucała wszystkie paczuszki. Kupiłam również taki papier. Tu będą napisane numerki z danym dniem. Co do prezentów, są one mocno personalizowane pod mojego narzeczonego. Jego ulubione jakieś smakołyki. To wszystko, co je na co dzień. Różne, różniste. Jeszcze więcej słodkości. No i prezenty takie nieco bardziej już spersonalizowane, bardziej takie praktyczne. Resztę prezentów zobaczycie podczas pakowania. Także tak się prezentują posegregowane wszystkie rzeczy. Tutaj mamy część ze słodkościami, a tutaj są te rzeczy takie nieco bardziej praktyczne. Zaraz zastanowię się, jak to porozkładać w okienkach, żeby to było w miarę urozmaicone. Jak widzicie, są tutaj rzeczy, które raczej większości osobom powinny przypaść do gustu, ale wiadomo, z racji tego, że jest to kalendarz personalizowany, no to dobierałam rzeczy bardziej takie tematycznie do rzeczy, które mogą interesować mojego narzeczonego. Każdy z Was może takie rzeczy dobrać wedle własnego uznania. Pierwszą rzeczą jest coś, co bardzo chciał, także zacznijmy na zachętę ten kalendarz produktem, który będzie na pewno bardzo interesujący dla niego. Moje zdolności manualne nie są najlepsze, także nie spodziewajmy się, że to będzie wyglądało pięknie. Ale stwierdziłam, że skoro ja mam swoje kalendarze adwentowe, kupiłam również kalendarz adwentowy dla naszego psiaka, to jemu też się należy. <laughs> Będzie razem z nami otwierał. Okay. Myślę, że warto będzie przygotować sobie najpierw też taśmę klejącą już pociętą na mniejsze kawałki, żeby sprawniej to szło. Z drugą stronę utnę sobie od razu te tasiemki. Musimy w tą stronę zapiąć. Coś namąciłam. W tą czy W tą. Oczywiście, że w tą drugą. Ja jestem z tych osób, które wolą kupić torbę prezentową. <laughs> O wie-, o wiele łatwiej się te rzeczy pakuje w torbę. Także jeżeli ktoś z Was ma lepsze zdolności manualne, to z pewnością będzie to wyglądało o wiele lepiej. Ok, także mamy numerek jeden. Jeżeli chodzi o numerek dwa, dla przełamania, e, wezmę coś słodkiego. Będzie to jakaś taka nowość. Nie widziałam tego wcześniej, więc może być całkiem atrakcyjnym i ciekawym prezentem. I to myślę, że można spakować w formie takiego cukiereczka. Nie wiem, czy jeszcze pamiętam, jak się to robiło. <laughs> Ups. Dawno nie pakowałam prezentów w taki tradycyjny sposób, także śmiesznie się to robi po takim czasie. Ostatni raz chyba pakowałam prezenty nie w torebki jakieś siedem lat temu. Ok, jeżeli chodzi o cukiereczka, kawałeczek tutaj robimy przerwy, zginamy tu, cyk i wykręcamy. Ja też oczywiście do tego dodam wstążkę, tylko nie wzięłam teraz jej, więc na koniec filmu obwiążę dodatkowo to jeszcze wstążeczką. Cyk. I mamy numerek dwa. Numer trzy to będzie również coś słodkiego i nie jest to klasyczny rodzaj słodkości. Mówię trochę hasłami, bo nie wiem, czy narzeczony nie podsłuchuje. <laughs> Także numerek trzy to będzie taki oto słodycz. A już zaczyna się krzywe cięcie. Tak jak wspomniałam, ja nie mam cierpliwości do takich rzeczy. Nie mam również zdolności, żeby to wszystko było równo pięknie. Ale tego nie będzie widać. Prawda jest taka, że będzie to rozrywał w pięć sekund. Więc czy to będzie wyglądało najpiękniej na świecie, czy nie, to nie ma większego znaczenia.
Ciekawa jestem, co wy byście dali do takiego kalendarza adwentowego. Możecie pisać w komentarzu. Może w przyszłym roku, jeżeli zdecyduję się, żeby znowu taki kalendarz stworzyć, może mnie to jakoś zainspiruje. Teraz damy numerek trzy. Ok. Czyli mamy trójeczkę. Mieliśmy dwa razy słodkości, więc może przydałoby się dać coś bardziej praktycznego. I może to. To jest w ogóle gadżet, który zamówiłam przez internet na Temu. Jest to rzecz, którą możecie kupić tak naprawdę w wielu perfumeriach typu Sephora, Douglas, Notino i te rzeczy kosztują około trzydzieści złotych. A słuchajcie, na Temu można dostać to za grosze, za kilka złotych. Jest to e, taki atomizer i tutaj możecie naładować swój ulubiony perfum i mieć taki mniejszy gabaryt perfum, czy do samochodu, czy na przykład w przypadku kobiet do torebki. Ja dla siebie również kupiłam taki w wersji różowej, także myślę, że może mu się to i przydać, i spodobać. To myślę, że możemy zawinąć w ten sposób, trochę po ukosie, celowo, żeby zostały przestrzenie na zamknięcie tego, bo ten kawałek papieru był troszkę mały, ale damy radę. Domyślam się, że podczas kręcenia tego filmu będę gadała dużo głupot, z uwagi na to, że skupiam się na pakowaniu tych rzeczy, przez co nie do końca analizuję, co mówię i pewnie wielokrotnie bełkoczę bez sensu, ale macie też okazję poznać mnie od takiej jak najbardziej naturalnej <laughs> strony. Oczywiście na filmach, jak do Was gadam, gadam od serca, aczkolwiek zawsze gdzieś tam jest ten filtr, a tutaj macie głupawkę i poplanie w pełnej okazałości. E, dobra, numer cztery. Numer pięć to będzie coś słodkiego. E, mieliśmy mały słodycz, więc teraz może dam coś większego i czekoladowego, więc obstawiam ulubioną czekoladę. Takie przedmikołajkowe okienko na słodko. Miałam tylko obawę, czy starczy mi tego papieru, patrząc na to, jak wycinam i marnuję ten papier. Ale oby nie, oby wszystko starczyło. Myślę, że w wielu przypadkach po samym kształcie będzie mógł się domyślić, co to jest.
Ja od pierwszego grudnia też zaczynam otwierać swoje kalendarze, więc jeżeli jesteście ciekawi, co w nich się znajduje, to serdecznie zapraszam. Będę wrzucała to raczej w formie takich krótkich filmików, gdzie na jednym filmie otworzę wszystkie kalendarze. Myślałam, żeby zrobić to w formie shortsów, ale chyba taka forma filmu jednego będzie bardziej przystępna, zwłaszcza dla osób, które może nie mają czasu, czy też chęci, żeby zbyt dużo filmów oglądać. I jest to okienko numer pięć. Dobra. Jeżeli chodzi o mikołajkowe okienko, fajnie jakby to było coś większego i zastanawiam się, czy dać to, czy może dać to, czy na przykład to. Hmm. Może dam to. Z uwagi na to, że na dwudzieste czwarte okienko będzie ten prezent, albo może będę złośliwa i zostawię to na dwadzieścia cztery. To jest coś, na co na pewno czeka. Hmm. No dobra. To może zróbmy faktycznie tak, że Mikoła... <laughs> Mikołajkowe okienko to będzie to. Bo też jestem ciekawa, czy będzie to na niego dobre, w razie czego będę miała czas, żeby wymienić. Ale wydaje mi się, że trafiłam z rozmiarem. Także damy tak. Jestem trochę zła, bo był inny plan na okienko numer dwadzieścia cztery, ale jeszcze ten produkt, który zamówiłam, nie przyszedł. Był to taki boks z perfumami męskimi po siedemdziesiąt mililitrów z różnych takich naprawdę fajnych, topowych marek, ale niestety nie został jeszcze wysłany. Mam tylko nadzieję, że nie anulują zamówienia, bo wtedy będę zła. <laughs> Ale w razie czego dostanie to jako dodatek do prezentu świątecznego. Co jest z tą taśmą? O nie, ona się zagięła. Nie. Najgorzej. Dobra, w takim razie muszę teraz nakroić więcej taśmy. Ale słuchajcie, liczą się chęci. Nawet jak coś nie będzie najpiękniej wyglądało, to ważne jest to, że pomyśleliście i zrobiliście coś takiego dla kogoś, na kim wam zależy. Wiadomo, że idealnie by było, gdyby to też przy okazji wyglądało ładnie. Ale trudno.
Dobra, słuchajcie, mamy to. Numerek sześć. O nie, nie przemyślałam tego. Mam nadzieję, że nie zostawi plamy. Nie. Dobra, tak delikatnie może. Hop. Nie było najmądrzejsze. No ale dobra. Numerek sześć. Numer siedem to będzie coś słodkiego, więc może to? Mam nadzieję, że doceni tą męczarnię. Ja naprawdę nie lubię takich rzeczy manualnych. Się plączy cały czas. Dobra, muszę chyba zrobić jednak to na dwa razy. Plan był dobry, gorzej z wykonaniem. Dobra. I numerek siedem gotowy. Cyk. Numer osiem. Coś, co bardzo lubi. Ale do tego potrzebujemy większy papier. I to spakujemy w leniwego cukieraska. Mówię wam, pakowanie w cukierka to jest najprostsza i najbardziej leniwa rzecz. Znaczy to nie jest łatwe i wygląda całkiem efektownie. W kolorowym papierze oczywiście wygląda to znacznie lepiej, ale w wersji kalendarzowej, gdzie chcę wpisać te numerki, uznałam, że ten taki papier brązowy będzie o wiele bardziej przejrzysty. Dobra, i mamy numer osiem. Hop. Numer dziewięć. To może pójdźmy faktycznie w coś praktycznego. Z tych mniejszych rzeczy. Zdajmy to. Czy to będzie przegięcie, jak skarpetki też zapakuję w cukierka? <laughs> O nie, nie da się. No dobra, to w takim razie nie będzie to cukierek, będzie to normalny pakunek. Panowie, jeżeli ktoś z panów to ogląda, dajcie znać, czy zwracacie uwagę bardzo na to, jak coś jest zapakowane, czy po prostu chcecie się jak najszybciej dogrzebać do zawartości i nie obchodzi was to, czy jest to wszystko w kolorowych papierkach, czy też jakoś mega estetycznie spakowane. Jestem bardzo ciekawa. <laughs> Jestem ciekawa waszej opinii, także dawajcie znać. Dobra. Mamy. I to jest numerek dziewięć.
Numer dziesięć to będzie coś słodkiego, więc może to? Jak tak patrzę na podglądzie, ten filmik będzie strasznie długi. Ja postaram się go maksymalnie przyspieszyć, ale obawiam się, że przez to moje gadanie <laughs> może być ciężko. Więc chyba przestanę biadolić przy pakowaniu, po to, żeby Wam te pakowanie jak najbardziej dać na speedzie, żebyście nie musieli oglądać po prostu każdego przyklejania, każdej pojedynczej taśmy. Dobra, numer dziesięć. Dobra, numer jedenaście. Damy to. I zróbmy z tego mojego ulubionego cukierka. Numer jedenaście. Numer dwanaście może to? I numerek dwanaście. Uhu, mamy połowę. Numer trzynaście damy może to. I to był numer trzynaście. Numerek czternaście. Może ten. I numer czternaście. Dobra. Numer piętnaście. Hmm. To może dajmy teraz jakiś gadżet. Może to. Słuchajcie, to też jest z temu. To jest taki brelok, który myślę, że może się wielu mężczyznom przydać, bo to są dwa różne śrubokręty. Pierdółka, aczkolwiek chyba przydatna. To się okaże. I paczucha numer piętnaście gotowa. Numer szesnaście to będzie znowu coś słodkiego. Może tym razem to. I numer szesnaście. Dobra, numer siedemnaście będzie z tych prezentów praktycznych. Wybrałam taki krem nawilżający. Może cukierek? O. Zróbmy z tego małego cukierka. O nie! <laughs> Podarłam. Dobra, jeszcze raz. Numer siedemnaście. Numerek osiemnaście będzie coś słodkiego. Prawda jest taka, że ja też to wszystko staram się robić bardzo szybko, żebyście nie musieli oglądać tego filmu przez godzinę. Wy, mając więcej czasu, możecie to zrobić o wiele ładniej i dokładniej. I jest to numer osiemnaście. Dobra, numer dziewiętnaście. Większy prezent, więc i więcej papieru potrzebujemy. Jakby z tego zrobić takiego wielkiego cukierka? W międzyczasie mi się rozładował telefon, także już na przy-, przygotowałam sobie takie tasiemki do tych naszych cukiereczków. E, więc może już na przykładzie tego prezentu zawiążę. I z drugiej strony to samo. Zaraz popodklejam jeszcze w niektórych miejscach. Pamiętajcie, żeby też nie zawiązywać zbyt mocno tym sznurkiem, żeby ten papier się nie przedarł. No. Dobra. I to jest numer dziewiętnaście. Ok. Numer dwadzieścia to będzie coś słodkiego. Taki oto batonik. I z niego też zrobimy cukierasa.
dwadzieścia. I od razu już przewiążę. A te pierwsze, które były, to zrobię to na koniec filmu. W takich kalendarzach fajne jest to, że tak naprawdę możemy to zrobić również małym kosztem, bo nie musi być to dwadzieścia cztery produkty, które będą czy to słodyczem, czy jakąś rzeczą materialną. Możecie na przykład kupon na coś dać. Przykładowo, nie wiem, jeżeli wasz narzeczony lubi, czy chłopak, czy dziewczyna lubią masaż, na przykład taki voucher na masaż u was, przykładowo, nie wiem, taki trzydziestominutowy. Myślę, że może być też fajnym prezentem. Może być to jakaś wyręczajka, typu, nie wiem, wyjście z psem, umycie samochodu. Można na wiele sposobów taki kalendarz zrealizować, by ta druga osoba była zadowolona. dwadzieścia jeden to będzie ten prezent. Stwierdziłam, że dam to troszkę szybciej. I zastanawiam się, czy nie zrobić z takiego pół cukierka z tego, bo nie bardzo wiem, jak to zapakować. Myślałam o czymś takim. No. Takiego jakby kwiatka, nie wiem, jak to nazwać. Mam nadzieję, że paznokciem nigdzie nie zahaczyłam. Tylko obawiam się, że mam za krótkie sznurki. Także idę dociąć dłuższy kawałek wstążki. Dobra. Kurczę. Dobra, słuchajcie, mamy to. O, z tej perspektywy. Ups. Coś takiego. Tylko myślę teraz, jak to podpisać, żeby to było widoczne. Hmm. Mieliśmy dwadzieścia, czyli to jest dwadzieścia jeden. Może tu. Dobra, jeżeli chodzi o dwadzieścia dwa, będzie to kolejny słodycz, który już był. I mamy numerek dwadzieścia dwa. Dobra. dwadzieścia trzy to będzie też mały słodycz.
Dobra. I to jest numer dwadzieścia trzy. No i dwudziesty czwarty produkt z tej serii praktycznych. Tada! No dobra, tak prezentują się wszystkie spakowane prezenty. Jeszcze off camera podorabiałam kokardki przy poszczególnych cukierkach. Zaraz wpakuję to wszystko do worka. Mam tylko małą obawę, czy to się wszystko pomieści. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, jak to powkładać, żeby się nie poniszczyły te piękne pakunki. Ale jakoś damy radę. Dobra. Um, hmm, może jakoś w miarę strategicznie te wyższe numery faktycznie damy na dół, no bo one będą w późniejszym czasie otwierane. Czyli mamy jeszcze dwadzieścia trzy, siedemnaście, piętnaście, czternaście, osiemnaście, szesnaście. Dam je tutaj na bok. Okej. Okay. dziewiętnaście z dużym cukierkiem. Kurczę. Hmm. Obawiam się, że się trochę jednak wygniotą. Także wychodzi na moje. Jakbym pięknie tego nie spakowała, nie ma szans, że to się wszystko zmieści i nie wygniecie, więc nie wyszło tak źle. dwanaście, dziesięć, dziewięć. Dziewięć. Uch, jest problem. osiem, siedem. sześć jest też dużym prezentem, więc może tu. Och. Wiecie co, nie przewidziałam tego, trzeba było większy worek kupić. pięć. O, jeszcze trzynaście dziś się przypałętało. I trzy, dwa, jeden. Dam. Hmm. Może po prostu tu, na górę.
Okej. Tak się prezentuje wypchany po same brzegi kalendarz adwentowy dla mojego narzeczonego. Dajcie znać, czy sami planujecie dla kogoś taki prezent zrobić i czy taki film się Wam podobał. Zostawcie również łapkę w górę oraz wpiszcie w komentarzu cukierek, bym wiedziała, że zostaliście ze mną do końca. Będzie mi również bardzo miło, jak zostawicie suba z dzwoneczkiem. Marzy mi się, żeby do końca tego roku dobić do pięciuset subów, także liczę na Was. A teraz bardzo Wam dziękuję. Buziaki, pa!
Że dobrze chodzę samemu.